Przed biegiem widziałem, jak został polany tor i, i no to była jedyna opcja, że, żeby budować prędkość i gdzieś tam gonić Leona, więc mój motocykl jest dzisiaj dobrze spasowany, więc pozwolił mi budować tą prędkość i, i na samym końcu wyścigu minąć Leona. Inaczej się jeździ w momencie, kiedy pod sobą ma się znakomity sprzęt i, i team, który potrafi to jeszcze zgrać, to wtedy żużel jest zdecydowanie przyjemniejszy.
Nie jesteśmy jakoś e, jeszcze tutaj do tego toru. E, Mamy też problem z dopasowaniem się tutaj. Ten tor e, cały czas też się zmienia i myślę, że tutaj wszyscy chłopaki jesteśmy pogubieni. E, Ja tak samo byłem, e, jestem po- trochę pogubiony z przełożeniami. Przed zawodami jeden motor e, nie chciał mi odpalić, e, problemy tam są z prądem, ale zabrałem drugi motor, też jest bardzo świetny i bardzo dobrze się wpisywał.
Wiem o tym, że mam znakomitych zawodników w drużynie, ale też wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na piekielnie ciężki teren. Od początku byliśmy zmobilizowani. Wiadomo, że do Częstochowy przyjeżdża się ciężko od ostatnich lat, ponieważ ta drużyna jest piekielnie szybka. Na szczęście dzisiaj od samego początku może nie do końca miałem dobre starty, ale, ale po trasie mój, mój motocykl zachowywał się fenomenalnie i, i stąd też możliwość mijania rywali.
Na pewno trzeba tutaj e, jakieś zmiany porobić. E, Trzeba jakieś spotkanie przeprowadzić i jakieś wnioski muszą zostać wyciągnięte z tego spotkania.
Ale